Jesteś cenna! Przebaczenie. Jak to zrobić?
Dzień dobry, kochane. Cieszę się, że będziemy rozmawiać na tak ważny temat, jakim jest przebaczenie.
Witam Was, Gosiu, Agnieszko. Z przebaczeniem jest najtrudniej sobie poradzić.
Tak, to prawda. Witam Was serdecznie. Dzień dobry. Faktycznie temat przebaczenia jest bardzo trudny, dlatego warto go wyjaśnić do końca. Pamiętam tą bitwę w mojej głowie.
No właśnie, bitwa. Dlaczego? Co masz na myśli?
Wtedy to przebaczenie wiedziałam, że trzeba przebaczyć, ale było to dla mnie bardzo trudne i nie do końca zrozumiałe.
A konkretnie co było niezrozumiałe? Co cię niepokoiło?
To, że kiedy wybaczę mężowi i jego konkubinie, poczuję się jeszcze bardziej oszukana, poniżona. Przecież to mnie spotkała niewymierna krzywda. Ich egoizm miał ogromnie negatywny wpływ na życie moich dzieci. Nie potrafiłam im tego przebaczyć.
No tak, wiemy to, że wybaczenie jest nakazem Pana. Należy tak postąpić, bo On jest znacznie mądrzejszy od nas i naprawdę nas kocha, więc na pewno wyjdzie nam to na dobre.
No i tu właśnie, Iza, wtedy miałam wątpliwości. Czy naprawdę Bogu na mnie zależy? Czy przejmuje się moją krzywdą? Skoro każe mi przebaczyć tak ciężką krzywdę, to czy On ma na mój temat myśli, żeby wyszło na moje dobro?
Tak właśnie, to jest dowód na to, że Bogu na tobie zależy. Wiemy, że nasze zdrowie fizyczne i psychiczne zależy od tego, czy żyjemy w przebaczeniu.
No właśnie, a wtedy myślałam trochę inaczej. Wydawało mi się, że tylko oni na tym skorzystają.
Ale to jest błędne myślenie.
W tamtym czasie jednak starałam się, aby im przebaczyć. Nie myślałam nawet, czy będę w stanie ich pokochać.
Wybaczyć to znaczy nie chować urazy, zapomnieć wyrządzoną krzywdę, a nawet dobrze życzyć krzywdzicielowi, czyli kochać. I w tym właśnie pomaga nam Jezus. Skoro Bóg ukochał świat, wszystkich ludzi, to znaczy, że kocha nas wszystkie, ale też tych, którzy nas krzywdzą.
No właśnie, Iza. Wtedy nie potrafiłam tego przyjąć. Nie rozumiałam, że Bóg widzi serca wszystkich ludzi, że widzi także serce tych osób, które skrzywdziły, czyli mojego męża. Że On widzi więcej i dlatego przebaczył wszystkim ludziom na ziemi. On wie więcej niż ja.
To było mi wtedy trudno zrozumieć.
A Bóg przebaczył nam nasze winy. To On pierwszy nas umiłował, wtedy, gdy byłyśmy jeszcze grzesznikami.
W tamtym czasie myślałam, żeby ten temat przebaczenia odłożyć na później. Na zasadzie takiej czas leczy rany. Jak uleczy moje serce, wtedy pomyślę o przebaczeniu. Tak to wyglądało w tamtym czasie.
Tak, ale niedobrze jest nosić w sobie nienawiść, złość, żal i inne złe emocje, bo one nam samym szkodzą.
Bóg chce zawsze naszego dobra. On ma wobec nas tylko dobre zamiary. Obiecał, że wszystko służy ku dobremu tym, którzy Go kochają. Skoro więc Bóg chce, abyśmy wybaczyli, to znaczy, że to jest na pewno dla nas dobre.
Dzisiaj zgadzam się z Tobą, Izo, w 100%. Ale wtedy było to dla mnie bardzo trudne. I wiem, że jest bardzo wiele osób, którym niestety trudno jest sobie poradzić z tym tematem przebaczenia. Przychodzi im to z wielkim trudem.
Dokładnie, zgadzam się z tym. Bez pomocy Boga przebaczenie jest bardzo trudne, a czasem wręcz niemożliwe. Pamiętam, jak ja bardzo się też z tym zmagałam, jak sama prosiłam Jezusa, aby przebaczył mi moje grzechy, a potem błagałam Go, prosiłam, aby pomógł mi przebaczyć też innym.
Z tego, co mówisz, Agnieszko, wynika, że ty w końcu przebaczyłaś. Czy możesz powiedzieć, jak to się stało?
Jasne. Na początku bałam się i czułam, że to tak po ludzku jest po prostu niesprawiedliwe. Jednak kiedy rozmyślałam o tym wszystkim, że Bóg wszystko mi przebaczył, bo tak bardzo nas kocha, że uczynił mnie swoją umiłowaną córką, i to dla mnie była ogromna łaska. Ta miłość zaczęła we mnie pracować, pracować w moim sercu. On, król wszechświata, nas adoptuje na córki. To jest po prostu niesamowite. I wtedy, jako córka już z pozycji tego dziecka, zawołałam, żeby mi Jezus pomógł, żeby Bóg mi pomógł. Pomóż mi, Boże, przebaczyć.
No właśnie, a przebaczając, zgodnie z wolą naszego Ojca w niebie, okazujemy posłuszeństwo Jego Słowu. Uwalniamy siebie od poczucia bycia ofiarą, od użalania się nad sobą. Stajemy się gotowe do dalszej drogi życia bez tych obciążeń z przeszłości. A nasz wszechmogący Pan wykorzysta to wszystko dla naszego dobra, dla dobra naszego i innych. Przebaczenie bowiem jest przywróceniem sobie wolności. Jest kluczem w naszym ręku do własnej celi więziennej.
Dokładnie tak, Gosiu, dokładnie tak. Agnieszko, a co się zadziało po tej modlitwie?
I to było właśnie niesamowite.
To było niesamowite, dziewczyny. Najpierw, kiedy myślałam o tej miłości, potrafiłam stanąć i zadecydować. Wybaczam. Potem doświadczyłam tej Bożej miłości, tej lekkości w sercu. Wtedy przestałam myśleć o tym, co zostało, co się wydarzyło. I tak samo odeszło takie poczucie bólu i myśli, że cierpiałam. Poczułam, że ruszam dalej, jakby idę dalej, życie toczy się dalej, mam swoje zajęcia, kocham Pana Boga, przychodzę do Niego, czuję taką lekkość, taką pomoc, już nie ma płaczu, nie ma bólu, nie ma cierpienia w sercu. I z czasem popatrzyłam, że ta sytuacja już nie ma na mnie takiego wpływu, już tak nie cierpię, nie zajmuję się tym. A po upływie kolejnych dni, kolejnego czasu zobaczyłam, że mój mąż też jest człowiekiem, który potrzebuje Bożej miłości.
Amen.
Alleluja.
Czyli stało się dokładnie to, co wcześniej powiedziałam. Przywróciłaś sobie wolność. Użyłaś klucza przebaczenia.
Dokładnie tak.
Twoje serce wypełniła radość i wdzięczność Panu za dar wolności. Jego miłość przepełniła twoje serce i mogłaś się cieszyć jako córka króla.
Tak jest. Dokładnie było tak, jak mówicie.
Drogi Jezu, dziękujemy Ci za to, że Ty pierwszy nas ukochałeś. Przebaczyłeś nam wszystkie nasze winy. Uczyniłeś nas swoimi umiłowanymi córkami.
Amen.
Amen. Zapraszamy do kontaktu z nami. Nasz e-mail kontakt@twrnadziejakobiet.org. Adres TWR Nadzieja Kobiet 54 217 Wrocław, ulica Kłodnicka 2. Naszych audycji można słuchać na stronie internetowej twrnadziejakobiet.org. Był to program Jesteś cenna.
Drodzy słuchacze, nasze audycje istnieją dzięki Wam, ludziom, którym bliskie jest głoszenie Słowa Bożego i wartości, które niosą dobro.
Radio jest dziś kosztowne, działamy więc przez internet. Potrzebujemy jednak Waszego wsparcia. Każda, nawet niewielka wpłata pomoże nam wzrastać, rozwijać się i docierać do większej ilości słuchaczy. Numer konta i naszą stronę Patronite znajdziecie nad komentarzami. Z całego serca dziękujemy za Waszą dobroć i zaangażowanie. Razem możemy więcej. Niech Bóg Was błogosławi.